Czy wiesz, że arbuz, ten orzeźwiający owoc, który wszyscy kochają latem, może być prawdziwym sprzymierzeńcem męskiego zdrowia? Dziś pokażemy, jak włączenie arbuza do codziennej diety może pomóc chronić prostatę, poprawić funkcje seksualne i przynieść korzyści całemu organizmowi. Pierwszym atutem arbuza jest likopen, antyoksydant nadający owocowi czerwoną barwę. Badania wykazują, że likopen pomaga zmniejszyć ryzyko stanów zapalnych prostaty i może działać ochronnie przeciwko raka prostaty, jednego z najczęstszych problemów u mężczyzn po pięćdziesiątym roku życia. Im więcej likopenu w diecie, tym większa ochrona komórek prostaty przed uszkodzeniami wywołanymi przez wolne rodniki. Co ważne, arbuz zawiera likopen w formie bardzo przyswajalnej, co oznacza, że organizm łatwo go absorbuje, szczególnie gdy owoc spożywany jest świeży lub w formie naturalnego soku. Kolejnym ważnym związkiem jest cytrulina, aminokwas obecny w arbuzie, który w organizmie przekształca się w argininę. Substancja ta pomaga poprawić krążenie krwi, zwiększając przepływ krwi do ważnych organów, w tym w obrębie miednicy. Oznacza to, że arbuz nie tylko wspiera prostatę, ale może również poprawić funkcję erekcyjną, co doceniają mężczyźni w każdym wieku. Dobre krążenie wspomaga także zdrowie sercowo-naczyniowe i utrzymanie równowagi hormonalnej, kluczowych dla męskiego dobrostanu. Arbuz składa się w ponad dziewięćdziesiąt procent z wody, co czyni go owocem wysoce nawadniającym. Utrzymanie odpowiedniego poziomu nawodnienia pomaga usuwać toksyny i ułatwia funkcjonowanie układu moczowego, co staje się coraz ważniejsze wraz z wiekiem, kiedy prostata naturalnie się powiększa. Regularne spożywanie arbuza może zmniejszyć stany zapalne i poprawić komfort oddawania moczu, zapobiegając powszechnym problemom u mężczyzn powyżej czterdziestego roku życia. Co więcej, arbuz jest bogaty w antyoksydanty, które zwalczają stres oksydacyjny odpowiedzialny za starzenie się komórek i zwiększone stany zapalne w organizmie. Chroni to nie tylko prostatę, ale również inne organy, wspierając kompleksowe zdrowie mężczyzny. Owoc jest także niskokaloryczny, co pozwala włączyć go do diety bez obaw o przybieranie na wadze, stanowiąc świetną opcję na przekąskę lub deser. Jak spożywać arbuza w sposób najskuteczniejszy? Najlepiej świeży, w plastrach lub jako naturalny sok bez dodatku cukru. Aby wzmocnić działanie ochronne, można łączyć arbuz z innymi produktami bogatymi w antyoksydanty, takimi jak truskawki, pomidory, pomarańcze czy zielone liście, przygotowując z nich soki lub smoothie pełne witamin i smaku. Dobrym pomysłem jest także przechowywanie pokrojonego arbuza w lodówce, gotowego do szybkiego spożycia w ciągu dnia, co zapewnia codzienną dawkę likopenu i cytruliny. Ciekawostka. Badacze wskazują, że regularne spożywanie arbuza w okresie letnim może mieć efekt kumulacyjny.
Oznacza to, że im częściej włączasz ten owoc do diety, tym większa będzie ochrona prostaty w dłuższym czasie. Małe, codzienne zmiany, takie jak dodanie arbuza do jadłospisu, idą w parze ze zdrowymi nawykami, takimi jak regularna aktywność fizyczna, odpowiednia ilość snu i ograniczenie żywności przetworzonej, co wzmacnia efekty w zakresie zdrowia mężczyzny. Jeśli więc jeszcze nie uczyniłeś arbuza sprzymierzeńcem swojej codziennej diety, teraz jest najlepszy moment. Orzeźwiający, smaczny i potężny zasługuje na miejsce na Twoim stole, pomagając chronić prostatę, poprawiać funkcje seksualne i wspierać kompleksowe zdrowie. Zacznij już dziś i przekonaj się, że dbanie o zdrowie może być przyjemne, proste i naturalne.